Kolejne remastery Lary Croft. Pokażcie mnie to. Tomb Raider od czwórki do szóstki remaster, czyli kolejne części, moi drodzy. Kolejne trzy części będą remasterowane. Tururu.
Time to put things right.
To już jest taka... Ale nie. Okej. Jest zachowany duch starej Lary.
Cieszę się, że jesteście.
Wpadka jest szefem od dziewiętnastu miesięcy.
Witam wpadkę.
Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia.
Got a feeling this isn't quite what it seems.
R O P U S Z K A dziewięćdziesiąt dziewięć subskrybuje.
Oj, Laro! Witam serdecznie, Ropuszko.
Give a girl a break.
Teraz ja tak patrzę, że ona w niektórych ujęciach, bo wiadomo, Lara była... Kurwa, no po co Lara powstała? No po to, żeby y, jarała, kurde, graczy młodych i nie tylko młodych. E, miała być taką stricte bohaterką, że kurde jest gigaseksowna jeszcze. W sumie ona jest taka trochę... Nie, ona nie jest woke, bo jakby ona była giga brzydka i byłaby silna, niezależna, a ona była gigatorpedą seksowną i jeszcze była niezależna, silna, mądra w sumie była, bo była też błyskotliwa, rozwiązywała zagadki. Czyli nie, czyli nie jest. Chciałem powiedzieć, nie, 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 ona by musiała być, wiecie, body positive i tak dalej, żeby ten... Nie no, ona jest, kurde, przecież silną, niezależną, ale to jest bardzo ważne, bo ona, jakby Lara dzisiaj powstała, ona by tak nie wyglądała. Ona by nie miała takiego wcięcia w talii, ona by nie miała takiego gigabiustu wielkiego. Ona by nie występowała w lateksie takim z kopytem odbitym. Oj nie. Dobra, a o co ja chciałem powiedzieć? No umówmy się, no patrząc na Larę, no trzeba by było być, kurde, totalnie pozbawionym zwykłych jakichś męskich, e, czy to, jak to się mówi, natury męskiej, że no ma po prostu kształty e, mega jakby atrakcyjne. No jest taka aż, no... Ona jest aż za bardzo idealna. Dlaczego? Bo w, w niektórych momentach aż karykaturalnie wygląda to, jak ma ogromny biust względem reszty jej ciała, nie? W sensie, no ona jest też szczupła i w niektórych ujęciach ten biust jest wręcz gigantyczny, nie? Na przykład on jest ogromny tutaj, totalnie niepasujący do reszty ciała. No, no to jest biust na zasadzie takiego ogromnego stanu. No nie, no mówmy się, no. Kurwa. Znaczy, zdarzają się takie, ale to jest jedna na ileś tam tysięcy, że czasami dziewczyny totalnie naturalnie tak są R N G obdarzone losowo, Że są giga szczupłe i mają ogromny biust. I nie jest to biust robiony, sztuczny. Natomiast no to jest... To, to się tak mówi, nie? Jak wygrana na loterii. Wiecie, jak te memy są, że są koleżanki, stoją trzy koleżanki, jedna jest taka, no taki A biust, druga B, a ta ma na przykład jakiś E ogromny, nie? I tam... I stoi, nie? I wiesz, że tam R N G, kurde, przypasiło. Ale chyba zapomnieliśmy, <laughs> bo zacząłem gadać o, o wyglądzie Lary. Ale to tak, to jest dobry temat, bo, bo faktycznie, no... Dzisiaj taka gra by nie powstała. Oczywiście ona powstała kiedyś, więc teraz jeśli są Tomb Raidery... Ale widzicie, te Tomb Raidery są ugrzecznione bardzo. Zobaczcie sobie, jak wyglądają te Tomb Raidery teraz. Ta Lara jest taka młoda... Oni cofnęli jakby, nie? Że to jest ta Lara taka młodziutka. Ona ma tam dwadzieścia ileś lat, e, ma pomniejszony ten biust. E, dalej jest, e, dalej jest atrakcyjną dziewczyną, e, kobitką. Dalej jest jakby taka silna i tak dalej, i ogarnięta, i wysportowana, ale no ale tam to się zmienił ten wygląd, nie? A jeśli chodzi o sam remaster, moi drodzy, czwórka, piątka, szóstka, to są... Nie pamiętam, jakie mają one, bo oni mówią cztery, pięć, sześć, ale one mają swoje jakieś podtytuły różne, nie? Ja tych podtytułów totalnie nie kojarzę. Najbardziej dla mnie znanym jest dwójka i trójka. No i jedynka przez to, że to jest taka pierwsza, więc kilka razy się próbowało ją poznać.
Isn't quite what it seems.
No nie wiem, e, remasterowo. Widać, że to jest remaster. Widać, że to jest podciągnięta rozdziałka, ale też widać, że to nie jest remake. To jest remaster na zasadzie, tak jak tu pokazali, że podciągnęli, zmienili tekstury na ładniejsze, jest e, tak samo drewnianie, no znaczy, o, tutaj jest to troszeczkę mniej drewnianie, czyli tak samo jak to było zrobione tam w tej trylogii, nie? Tomb Raiderów. Czyli troszeczkę jest, te animacje są takie unowocześnione, ale też bez przesady, nie jest to motion capture. To jest wszystko na zasadzie takiego sztywnego sterowania tą postacią. Ona taka była, ona taka jest, ona taka ma być. Ale nie powiem, zagrałbym w Tomb Raidera jeden w remake. Pierwszy ever, jaki powstał Tomb Raider, ale remake, że jest lokacja, zadania tak samo jak w jedynce. Tylko że już wiecie, na nowoczesnym silniku. To bym zagrał. Bo ta jedynka jest tak toporna, jak się teraz spojrzy, słuchajcie, jak sobie zobaczycie tą jedynkę Tomb Raidera, jest takie drewno okropne, nie? Ale nawet po remasterze. Podziwiam, jeśli ktoś po remasterze przeszedł go. No, ale mam, moi drodzy, apel. Nie zmieniajcie nam Lary. Chcemy taką Larę. Taką, jak poznaliśmy, tak? Lara jest wirtualna, więc jest szansa, że całe życie będzie młoda. Tak jak ją tutaj, moi drodzy, stworzono. Proszę jej ani nie postarzać, ani nie pobrzydzać, ani nie powiększać, ani nie pomniejszać. Taka ma być Lara. Taka o. Taką ją zapamiętałem. Proszę, Laro, trwaj. Laro, ufam tobie. Parafrazując, chociaż nie wiem, czy to nie będzie E, jakieś świętokradztwo. Dobra. Stary, jaką stronkę znalazłem? Najpierw jak sobie... A, to były takie... Nie, no to były oficjalne. Strona z oficjalnymi... No kurwa, oczywiście, że takie były, moi drodzy. To ja wam pokażę. To są, słuchajcie... Przecież ja to pamiętam jak dzisiaj, że były takie oficjalne były tapety, patrzcie. Kojarzycie? Kojarzycie wtedy? Za dzieciaka, kurde? Były, były takie tapety. Pa, i to były oficjalne. Nie, nie, ja pamiętam. To nie, to nie są... To nie jest tak, że to zrobili jacyś tam o po latach, tylko ja pamiętam, że wtedy one były i one albo to było na okładkach jakiś czasopism, albo w necie jakoś ściągnąłem, albo w C D Action. Fajne biodra miała. Ogólnie to jest i tak, patrz, tu ma takie cycki jak ping-pongi, nie? Twarz ma taki yy, retro, kanciasty nos i tak dalej, ale biodra jej zrobili nogi takie w miarę szerokie. No ale wcięcie w talii takie aż... No tu by mogła być instagramerką teraz taka Lara, nie? I ten ręczniczek na tym tyłeczku. <laughs> Ciekawe. No nieźle.